Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niego go trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat żyje nam. Niech żyje nam. W przyjęta, szczęściu, pomyślności nie niechaj...